Życie gumę.
No nie wiem, ale gdybyś się rozwinął zwyczajnie, ale smakuje ci czy nie?
Smakuje.
Smakuje mu guma, proszę bardzo.
No żyje to żyje, po co drążyć temat?
No to jest część naszego modułu, dlatego trzeba drążyć temat, żebyś powiedziała, czy guma jest dobra, czy niedobra.
No dobra.
Dobra guma, okej, mam do was prośbę. Wyplujcie gumę na ziemię, tylko stop. Nie chodzi o to, kto splunie dalej, dobrze? Proszę bardzo. Wypluwamy gumę, spokojnie. Tak. Koleżanka jak się splunęła, wiesz. Z zębem. Dobrze. Jak ty masz na imię? Bartek, twoja guma jest jakaś zielona. Albo czym pada? Mam pytanie, chciałbyś zamienić się z Bartkiem na gumę?
Raczej nie.
Czemu nie?
Nie wiem, bo to tak trochę niehigienicznie.
A co, ty jesteś higienista?
Nie wiem.
No to weź gumę normalnie i sobie poczuj.
No dobra.
Chciałabyś gumę? Matka albo kolegi?
Nie.
Czemu?
No bo to niehigieniczne.
Kolejna higienistka, ty to może to nie jest szkoła elektroniczna, tylko dla higienistów.
Pan chce?
Nie odpowiada się pytanie na pytanie, później mi zadasz to pytanie, dobrze? Bartku, chcesz gumę?
Nie.
Dlaczego? O kurde, ty. Koleżanka Celineczka?
Nie.
Okej, sorry. Ktoś chciałby gumę? Kolega w okularach tak się błysnęło oko. On mówi tak, cztery gumy, mam wstydnity. Nie chcesz? Na pewno, dlaczego nie chciałbyś gumy?
Jest niehigieniczne.
Oni was biją tym słowem w szkole? Niehigieniczne. No, umyjesz tę gumę, skleisz tę wielką balonówę ze czterech gum, ty. Nie chciałbyś? Żaden z was ktoś chciałby? Koleżanka, mama? Nikt nie chce gumy, okej. Co mówiłeś? Co powiedział kolega? Łysy. Błysnęło się oko, co, łysy? Chciałbyś gumę, nie? Ten moduł jest bardzo prosty. Dziewczyny, on dotyczy w dużym stopniu was. Żyjecie w świecie, który mówi do was: rozbierz się, daj się wyrzuć, wypluć. Nie ma problemu. Coraz więcej kawałków telenoweli mówi o tym, że można mieć kilku partnerów, nie ma żadnej odpowiedzialności emocjonalnej. Nie wiem, czy wiecie, że domy dziecka w Polsce pękają w szwach z tak zwanych luźnych związków. Bez ślubu. Po co kościół i ślub? Lepiej żyć tak, jak chcemy.
Byłem w Wyszkowie, dzisiaj mówiłem pani pedagog waszej, gdzie poznałem małą dziewczynkę, 7 lat. Mama zostawiła ją w lesie, przywiązała ją do drzewa i powiedziała, że już jej nie kocha. Zaczęła poszukiwać swojego partnera, z którym zostało spłodzone dziecko. Wiesz, co się stało? Dziewczynka zaniemówiła. Układ nerwowy wysiadł, wyłączył się. Do dzisiaj nie mówi. Dramat odpowiedzialności dorosłych ludzi, bo my chcemy stworzyć tak zwany moralny dom publiczny, w którym wszyscy będą robili, co nam się podoba. Coraz więcej utworów dziewczyny mówi do was, dziewczyny. Nie musicie być kobiece, możecie być gwiazdami porno. Rozbierzmy się, uprawiajmy niechlujny seks, bawmy się życiem. Przecież jesteśmy młode i piękne. Hello! Nieprawda. Macie marzenia, macie tożsamość mamy, naturalnie wkodowaną w wasz organizm. Wiesz, co się stało, kiedy moja żona urodziła dziecko? Popłakała się w szpitalu i powiedziała do mnie: Dobromir, czy ty mnie jeszcze kochasz? Ja jesteś już nieatrakcyjna, wiesz. Tak dalej mówię, nie kocham cię za twój wygląd, ale za to, kim jesteś w środku. Byłem w Kanadzie pół roku temu, spotkałem tam małżeństwo. On 80 lat, ona 70 kilka. 60 lat małżeństwem. Szli za rączkę tak sobie. Znaczy nie on z nim, tylko ona z nim. Szli pod rączkę. Podjechałem do nich i mówię, która to jest żona pana? On mówi, pierwsza. Jedno życie, jedna żona. Mówi, wow, jaki dinozaur ty. Dzisiaj w Polsce śpiewa się znów się zepsułeś i wiem, co zrobię, zamienię cię. I nastolatki to śpiewają, ty. Telenowele pokazują, że Jose zakochał się, wiesz, kobieta zakochała się w Jose. Jose wyjechał, więc ona pokochała Losę. W jednym odcinku Jose wyjechał, więc ona pokochała Bosę. Bose zachorował, więc ona pokochała Kosę. Kosę wyjechała, ona pokochała Szosę. W jednym odcinku 6 partnerów. I to jest normalne, ona z wszystkimi uprawiała seks i ona jest szczęśliwa. Nieprawda. Wiesz dlaczego? Wielu z was cierpi z powodu rozwodów. Wasze rodziny. Nie ma korelacji. Tata z mamą nie chcą normalnie rozmawiać. Macie wielkie marzenia. Nie zgubcie ich. Wielkie brawa dla was. Jeszcze raz. Mamy dla was książki. Wielkie dzięki. Siadajcie sobie. Chcę wam powiedzieć ważną informację, panowie. Ktoś zadał mi pytanie, Dobromir, dlaczego tak aktywnie mówisz o tych związkach, o tym seksie i tak dalej? Wiesz dlaczego? Bo ja padłem ofiarą pornografii w młodym wieku. W młodym wieku w naszym życiu puszczano nam filmiki, których nie chcieliśmy chłopakom i wydawało nam się, że życie małżeńskie polega na filmie pornograficznym. Poderwać dziewczynę, przespać się z nią, a później wiesz, bzykać się po kątach.
Nie. Moja żona nie chciała być gwiazdą porno. Dzisiaj korzystamy z profilaktyki, leczymy się z tego, co zobaczymy w młodym wieku. Wiesz, skąd jest tyle zdrady? Bo wielu młodych chłopaków w młodym wieku bawi się filmikami i myśli, że to nigdy nie odejdzie. I dochodzicie do życia małżeńskiego i okazuje się, że wy z waszych żon chcecie zrobić gwiazdę porno. Ale jest inaczej, ona nie chce kimś takim być. Więc ty mówisz, ona nie daje mi tego, co widziałem na filmiku, więc idę do domu publicznego i zdradzasz żonę, a przy okazji zdradzasz dzieci. Jest dramat. Pornografia zabija naszą wrażliwość i umysł. Jeżeli chcesz być normalnym mężczyzną, to zacznij już dzisiaj myśleć o tym, z czego korzystasz. Wiesz, dlaczego tak mówię? Dlatego, że Warszawa, duże miasta toną w pornografii młodych ludzi, którzy po studiach myślą, że dziewczyna pójdzie sobie zarobić i tak dalej. Warszawa, przypadek, kiedy ojciec spotyka córkę w domu publicznym. Korzysta z jej usług. Dramat! Holandia, gdzie na czerwonych ulicach stoi wiele młodych dziewczyn porwanych, wykorzystanych w klubach nocnych, gdzie dostały pigułkę gwałtu, zostały porwane. To może być twoja córka w przyszłości. I co wtedy zrobisz? Dalej będziesz się bawił w porno? Znienawidzisz ten przemysł. Kiedy zrozumiesz, że porwał wiele młodych dziewczyn, zniszczył im życie. Na koniec chcę zarapować do was kawałek dla waszych rodziców. Zanim zmarnujesz swój czas i po tej godzinie powiesz, dobra, ty, chudy gimbus w okularach podszedł, ja ruszam do boju. Być może dzisiaj nie zapali ci się lampka, ale może po tym spotkaniu za parę lat staniesz na osiedlu, przypomnisz sobie te schematy i pomyślisz, kurwa, ja już nie chcę być chory z kibla. I powiesz ziomalom, turlajcie się. I mi zapaliła się lampka po kilku latach. Będę modlił się o to po tym spotkaniu, żebyście poznali Boga, żebyście uwierzyli w to, że żyjemy raz. I co potem? Kim będziesz? Ja wierzę w to, że Pan Bóg przygotował nam dom w niebie. Tobie też. Nie zgub kluczy. On jest w Biblii, ja czytam Słowo Boże każdego poranka, Ewangelię, Psalmy, przypowieści Salomona. Nie stałem się chrześcijaninem od razu. Ten proces trwał 5 lat. Dzień w dzień czytałem Biblię i pytałem Boga, kim jest. Na każdym kroku dawał mi odpowiedź. Dziś wiem, dlaczego wierzę w Pana Jezusa. Dlatego, że On uwierzył we mnie, podał mi rękę. Jako jedyny z wszystkich bogów pornografii i innych rzeczy, On podał mi rękę. Was pozdrawiam, pozdrówcie rodziców. Pozdrówcie mamę i tatę, zanim minie twój czas, a on minie na pewno. Pochowasz rodziców. I nigdy nie wiesz kiedy. Podziękuj im za wszystko, co dla ciebie zrobili. Nawet jeżeli dzisiaj jesteś zbuntowanym małolatem, któremu się wydaje, że pokonał system, proszę cię o dwa słowa. Dziękuję i kocham. Ja nie zdążyłem. I kiedy tata odszedł ze świata, pojechałem na grób, stanąłem tam i powiedziałem, tato, przepraszam cię, że byłem gówniarzem. Nie zdążyłem ci powiedzieć najważniejszego słowa, na które czekałem, kocham cię. Taty nie ma dzisiaj. Mija szósty rok, jak tata zapuścił na śmierć. Moja mama popełniła samobójstwo. Życie, które miałem, dało mi ogromne baty, ale podjąłem decyzję o walce. Chcę być młodym człowiekiem. W domu nie mam telewizora, nie używam tego. Wolę poczytać, rozwijać siebie, pomagać innym młodym ludziom zobaczyć przestrzeń swojego życia.
Nasz fanpage. Piszę tam do nas wielu młodych ludzi, jak masz jakieś pytania po tym spotkaniu, chciałbyś coś zapytać, jesteśmy do waszej dyspozycji. Piszemy z młodymi ludźmi, motywujemy was dalej do życia przystępny portal, wstawiamy dużo filmików, jakichś akcji młodzieżowych, po to, żebyś zobaczył, że to, co mówimy tutaj, jest wiarygodne w moim prywatnym życiu. Tak żyję na co dzień. Prowadzę fundację dla młodych ludzi, jest ze mną Mateusz, który był kibolem, żył na osiedlach, ćpał, pił. Też podjął decyzję kilka lat temu, zaczął poznawać Boga, dzisiaj studiuje na pierwszym roku na pedagogice. Niech Ci Bóg błogosławi, pozdrów rodziców, pozdrów tatę i mamę, zawrzyj z nimi sztamę, zanim odejdą. Ja dziękuję Ci za uwagę. Nie zasypiajcie, jeszcze ostatni kawałek dla Was. Chciałem sobie później po tym spotkaniu zrobić z Wami zdjęcie z tymi osobami, które chcą mieć wspólną fotę, którą też wrzucimy tam, tak jak w każdej szkole robimy takie wspólne zdjęcia. Jakbyś chciał zdjęcie, zapraszamy Ciebie, zostań z nami, zrobimy sobie fotkę, pod tamtym koszem staniemy. Poprosimy o beat. Dalej. Pozdrówcie mamę i tatę. Życie się zmienia, kiedy dostajesz telefon i mówisz, słyszysz głos, tak jak ja usłyszałem głos mojej siostry. Bałem się tego telefonu przez wiele lat. Słyszałem siostrę, która mówi: Dobromir, stało się. Tata nie żyje. Zanim zmarnujesz swój czas. Pamiętaj, łzy bolą. Czasami muszą być, one nas wyzwolą. Pozwolę ci powiedzieć jedną ważną rzecz. Zagraj z rodzicami jeden ważny mecz, chociaż raz. Podziękuj matuli, podziękuj tacie za ciężką pracę i za kozackie lacie, za fajne gacie, za trochę luzu. Weź, wyrzuć z serca dużo gruzu. Pozdrów babulę, słyszysz, nie wiem żulem. Podziękuj jej za kanapki i za koszulę, za fajne oksy, za koszulę w kratę. Niech Bóg błogosławi Playboyu twojego tatę. Ja błogosławię tu ludzi młodych. Ja już nie chcę fajnej mody. Ja chcę kochać i być kochanym. Ślę błogosławieństwo dla każdej mamy, bo przekonany, że ona miała ciebie w łonie. Dzisiaj kładę na tym dłonie, pokazując każdemu z was. Wasi rodzice mają tylko jeden czas. Przyjdzie ten moment i nie wiesz kiedy. Obyś nie mówił wtedy tylko od biedy. Dziękuję, kocham, zrób to już dzisiaj. Nie traktuj ich jak pluszowego misia. My pozdrawiamy, błogosławimy was. Szkoła w Bolesławcu, mamy zawodowy czas. Mimo szyderstwa, czasem głupoty, ja bardzo kocham Jezusa i Krzyś Golgoty. Widziałem Boga, który oddał Syna. W tym się nowy rozdział pierwszy rozpoczyna. Ja zrozumiałem, że On umarł za mój problem dziś. Dlatego w cudzysłowie, owszem, popełniam błędów wiele, ale mam w życiu jasne cele. Was pozdrawiam, dziewczyny, szanujcie swoje ciało, bo mądrych kobiet dzisiaj jest naprawdę mało. Śmiało, idź do łóżka, daj się wyrzuć potem. Będziesz tylko robotem. Bądź mądrą kobietą, niech twoje serce nie będzie długo jak żeton.
A kiedy przyjdzie playboy i będzie chciał żuć, miej szacunek do siebie i chciej czuć. Bądź mamą, już od dzisiaj. Nie daj traktować siebie tak jak misia. My pozdrawiamy całą tę szkołę. Wersy o Bogu są naprawdę wesołe. Niech Bóg błogosławi nauczycieli. Moim świadectwem chcę się z wami dzielić. Abyś zrozumiał, grasz jeden mecz. Szanuj rodziców, nie mów im precz. Nawet jeśli matura nie jest tak modna, nie jest tak swobodna, jak twoi idole, usiądź przy stole, podziękuj je. Ja miałem moment, kiedy stanąłem tam sam, dziadków nie było, zacząłem płakać, moje serce aż grotem musiało skakać. Mówiłem, mamo, już ciebie nie ma. Dzisiaj rozumiem, że śmierć to nie jest schemat. Parę lat potem pożegnałem tatę. Wiele lat żyłem tylko schematem. Koleżka, ślub, browar, jakaś awantura. Robiłem na osiedlu tylko za gbura. Potem płakałem, nekrolog czytałem. Dlaczego Boga godzinami pytałem? Jest tak, że umieramy dzisiaj. Wasze życie wybieramy. Ty decydujesz, w którą pójdziesz stronę. Ej, bądź mądrym ziomem. Przybijam pionę, pozdrawiam tatę i mamę. Niech słowo kocham zagoi wszelką ranę. Trzymajcie fason, żyjcie z klasą. Tutaj jest Polska, nie Burkina Faso. Niech wam dobry Bóg błogosławi. Bóg jest po twojej stronie. Nie pytam, czy w Niego wierzysz. W ogóle mnie to nie interesuje. Ja musiałem wejść na mecz, żeby stać się kibicem. Wiele lat jeździłem, dopóki nie powiedziałem sobie, ja chcę być wierzącym człowiekiem. Ty nie musisz, Pan Bóg wierzy w ciebie. Wysil się, zobacz, kim On jest, spróbuj Go poznać. Zobaczyć, jak to było z twoim stworzeniem, dlaczego tutaj jesteś. Twoje życie ma cel. Jezus ciebie kocha bez granic, ja o tym wiem. Nie musisz spaprać życia. Ja was serdecznie pozdrawiam, dziękuję wam za uwagę. Niech wam dobry Bóg błogosławi. My ruszamy do dalszych miast, idziemy dzisiaj do ośrodków szkolno-wychowawczych, do szpitala, później w kryminałach, w domach dziecka, w kolonii młodych ludzi. Dopóki będę żył, będę mówił ci jedną rzecz. Jezus jest po twojej stronie. Nie zmarnujcie życia. Nie podlewamy kwiatków. Nie słyszałem. Nie podlewamy kwiatków. Nie pijemy wody. A zegarki nie rosną. Pięknie, trzy moduły, zapamiętajcie je, one pomogą wam, że w sytuacjach, kiedy będziecie mieli wiele pytań, odpowiedzieć sobie prostym schematem. To jest logiczne. Zapraszam was do zdjęcia na prawą stronę, kto z was ma ochotę zrobić fotę. My was serdecznie o to prosimy. Proszę bardzo, zaczynamy. Można wstać.
Jeszcze mam Wracamy idziemy tutaj w ogóle zrobicie sobie zdjęcia, ale jeszcze momencik.
Ja myślę, że to jest wszystko do przemyślenia. Łysy też siada, tak? Jeszcze na moment. Słuchajcie, myślę, że to była taka lekcja życia, na pewno taka do przemyślenia. Wielokrotnie do niej pewnie będziecie wracać. Zawsze się zastanawiałam, czego młodzi nie chcą się uczyć na cudzych błędach, tylko na swoich i czasami te błędy są nieodwracalne, więc może warto to przemyśleć. Ja chciałam Was przy okazji bardzo serdecznie zaprosić w sobotę o godzinie 11 do Teatru Starego, gdzie odbędzie się taki ogólnopolski, w ramach Ogólnopolskiego Dnia Profilaktyki, takie spotkanie uczniów wszystkich szkół ponadgimnazjalnych i na tym spotkaniu będzie wyemitowany film przygotowany przez Waszych kolegów. Elementem tego filmu będzie również wywiad z Dobromirem, który dzisiaj przygotowali i część tego dzisiejszego spotkania. Dziękuję Wam bardzo. Myślę, że teraz możecie przejść do zdjęcia.
Zapraszam wszystkich odważnych. Ci, którzy nie mają poczucia ochoty, nie ma problemu.